13 tom, 16 listopada 1921 roku. Jezus pozwolił się związać podczas swojej męki, aby uwolnić człowieka z łańcuchów grzechu. Dziś rano mój zawsze uwielbiony Jezus ukazał się cały związany. Miał związane dłonie, stopy i talię. Z szyi zwisał mu podwójny łańcuch z żelaza i był tak mocno ściśnięty, że zapierał dech jego boskiej osobie. Co za ciężka pozycja, że nawet kamienie mogłyby płakać. Moje najwyższe dobro Jezus powiedział do mnie. Córko moja, w trakcie mojej męki wszystkie pozostałe boleści rywalizowały między sobą, wymieniały się nawzajem i jedna ustępowała miejsca drugiej. Prawie jak czujki ukazywały się, aby uczynić ze mną co najgorsze i się chełpić, że jedna jest lepsza od drugiej. Sznurów natomiast nigdy ze mnie nie zdjęli. Odkąd zostałem pojmany, byłem zawsze związany aż na Kalwarię. A co więcej, ciągle dodawali nowe sznury i łańcuchy z obawy, że mógłbym uciec i żeby uczynić ze mną jeszcze większe pośmiewisko. Łańcuchy te były dla mnie przyczyną wielu boleści, przykrości, upokorzeń i upadków. Wiedz jednak, że w tych łańcuchach kryła się wielka tajemnica i wielka pokuta. Kiedy człowiek zaczyna popadać w grzech, zostaje związany łańcuchami swojego własnego grzechu i jeśli jest to grzech ciężki, są to łańcuchy z żelaza, a jeśli lekki, są to łańcuchy z liny, sznury. Zaczyna kroczyć, czyniąc dobro, i czuje szarpnięcie łańcuchów, a jego krok się zacina. Szarpnięcie, które odczuwa, wyczerpuje go, osłabia i doprowadza do nowych upadków. Gdy pracuje, odczuwa szarpnięcie w dłoniach i wydaje się, jakby nie miał rąk do czynienia dobra. Namiętności, widząc go tak związanego, świętują i mówią: zwycięstwo jest nasze. I z króla, którym jest, czynią go niewolnikiem bezlitosnych namiętności. Jakże wstrętny jest człowiek w stanie grzechu. Tak więc pragnąłem być związany, aby przełamać jego łańcuchy.
Nigdy nie chciałem być bez łańcuchów. Chciałem zawsze mieć je w pogotowiu, aby przełamać jego łańcuchy. A kiedy ciosy i pchnięcia zmuszały mnie do upadku, rozluźniłem jego ręce, aby go rozwiązać i ponownie uczynić wolnym. Kiedy to mówił, widziałam, jak prawie wszyscy ludzie związani byli łańcuchami. Wzbudzali litość. Modliłam się do Jezusa, żeby dotknął swoimi łańcuchami ich łańcuchów, tak, aby przez dotyk Jego łańcuchów przełamane zostały wszystkie łańcuchy stworzeń.